Cześć! Dzisiaj mój ulubiony temat, czyli e-mail marketing i porozmawiamy sobie o tym, co to w ogóle jest e-mail marketing, czyli ten film jest dla ludzi początkujących, czy tych, którzy w ogóle zastanawiają się, co to jest i czy jest im to w ogóle potrzebne w ich biznesie. Zapraszam! Ja nazywam się Maja Grugel i razem z Jarkiem prowadzę Informator e-Przedsiębiorcy, w którym pomagamy sprzedawać m.in. za pomocą e-mail marketingu. Więc czym jest ten e-mail marketing? E-mail marketing to jest po prostu takie narzędzie, które służy nam do tego, żeby kontaktować się z naszymi potencjalnymi klientami za pomocą wiadomości e-mail. I robimy to po to, żeby z tymi naszymi klientami pozostawać w kontakcie. Przez to, że zostajemy w kontakcie, możemy budować z nimi relacje, możemy sprawić, że nam zaufają, możemy sprawić, że lepiej rozumieją naszą ofertę, możemy im pozwolić zrozumieć lepiej, czy nasza oferta jest odpowiednia dla nich. Możemy też po prostu wysłać naszą ofertę, pokazać, co mamy nowego w ofercie, możemy opisać, o co nam chodzi, możemy zaprosić do współpracy, możemy też podsyłać po prostu wartościowe rzeczy, czyli jakieś treści, czy to linki do treści, które mamy na swoich stronach internetowych, czy na mediach społecznościowych, czy po prostu treści, które znajdują się w samej wiadomości e-mail. Ten e-mail marketing różni się od takiego normalnego wysyłania <laughs> maili tym, że normalnie e-mail wysyła jedna osoba do jednej osoby. Natomiast w tym e-mail marketingu budujemy bazę kontaktów, bazę adresów mailowych do osób potencjalnie zainteresowanych tym, co sprzedajemy, no chyba że nic nie sprzedajemy, tak, ale to czym się zajmujemy, czy o czym piszemy, czy o czym publikujemy. I wtedy możemy wysyłać jeden e-mail do dużej ilości osób naraz. Ta nasza lista może się składać z 300 kontaktów, ale może się składać też z 300 tysięcy kontaktów i do tych 300 tysięcy możemy naraz wysłać jeden e-mail. I zanim jeszcze przejdę do tego troszkę, jak to w ogóle się robi, to chciałam powiedzieć, że e-mail marketing jest też moim zdaniem najbardziej niedocenianym narzędziem marketingowym i sprzedażowym online. W takim sensie, że media społecznościowe są sexy, wszyscy o nich mówią. Na mediach społecznościowych wiemy, że musimy być, w ogóle przebywamy tam też, nawet jak nie pracujemy, tak, to jak odpoczywamy, to wchodzimy na media społecznościowe i sobie tam przeglądamy, co u znajomych, co śmiesznego ktoś opublikował, czyli te media społecznościowe są w naszej świadomości takie bardziej ugruntowane i Wszyscy mówią, trzeba być na mediach społecznościowych, żeby sprzedawać, jeżeli masz firmę i tak dalej, więc to robimy. Ten e-mail marketing się tak nie błyszczy jak te media społecznościowe. Natomiast trzeba sobie zdać sprawę z kilku rzeczy. Po pierwsze z tego, że e-mail marketing był na długo przed mediami społecznościowymi. Dobrze się ma teraz, ma bardzo silną pozycję teraz, jak są media społecznościowe i nawet jeżeli te media społecznościowe znikną, chociaż pewnie nie znikną, ale zmienią się, tak? Przyjdą jakieś inne, no to e-mail marketing i tak pozostanie. To jest jedna sprawa. Druga sprawa, e-mail marketing w ogóle nie jest platformą społecznościową, czyli jak budujemy sobie tą bazę klientów, tą bazę maili, to ta baza maili tych ludzi, którzy wyrazili zgodę na to, żebyśmy do nich wysyłali maile, to jest nasza baza. My możemy sobie ją zapisać na komputer i przenieść na przykład z jednego urządzenia na drugie. Nie możesz tego zrobić z mediami społecznościowymi. Jak masz obserwujących na Facebooku, to nie możesz sobie ich zapisać i przenieść na YouTube'a czy na TikToka, tak? Możesz ich ewentualnie zaprosić, podać im link i poprosić ich, żeby tam też Ciebie obserwowali. Natomiast nie możesz sobie ich jakoś pobrać i zapisać. Ta baza maili, ta baza kontaktów mailowych, którą budujesz za pomocą e-mail marketingu, to są Twoje kontakty. Ci ludzie oczywiście muszą wyrazić na to zgodę i mogą się wypisać, jakby to im gwarantuje prawo i to jest ok. Natomiast ci, którzy są zainteresowani, wyrazili tę zgodę, to jest Twoja baza kontaktów i możesz sobie ją nawet przenosić między urządzeniami. To są ludzie, do których możesz wysłać e-mail. Druga różnica też jest taka, że tak naprawdę ten e-mail marketing ma troszkę inne zadanie. Jeżeli rozmawiamy o sprzedaży online, to on, tak jakby <laughs> powiedziałabym, że jest troszkę bardziej umiejscowiony między tymi mediami społecznościowymi, gdzie staramy się pokazać nowym osobom, a tą sprzedażą, czyli jest też takim sposobem prowadzenia ludzi po tej ścieżce sprzedażowej, chociaż to nie są takie sztywne granice, bo też tak jak media społecznościowe jest oczywiście skutecznym sposobem pozostawania w kontakcie z ludźmi, nawet bardziej skutecznym niż media społecznościowe. Kiedyś zrobiłam taki film, porównanie e-mail marketingu a mediów społecznościowych, gdzieś tutaj zostawię link do niego, natomiast są jeszcze bardziej skuteczne w tym, żeby pozostawać w tym kontakcie. I też ten e-mail marketing idzie prosto do tej skrzynki tego odbiorcy, jeżeli jest dobrze zrobiony, jeżeli tam gdzieś nie wpada do spamu, ale na razie nie wchodźmy w takie szczegóły. I jest on taki bardziej bezpośredni, czyli tak jakby jak ktoś odbiera Twój e-mail, to jest tylko w Twoim mailu, nie świeci mu się tam wszystko inne, co jest w Twoim internecie, tylko jak postanawia czytać Twój e-mail, to czyta Twój e-mail i przez to ten e-mail jest sprzedażowo bardziej skuteczny. I też jakby warto sobie zdać sprawę, że adres e-mail ma każdy tak naprawdę, kto korzysta z internetu, natomiast nie każdy jest na każdej platformie społecznościowej, czyli są ludzie, którzy nie używają Facebooka, czy nie używają Instagrama, czy nie używają TikToka, ja nie <laughs> używam TikToka, A adres e-mail z nas ma każdy, bo my po prostu potrzebujemy tego adresu e-mail, chociażby żeby kupić w ogóle w sklepie, to musimy podać adres e-mail, na który przyjdą te maile transakcyjne, ale też żeby założyć sobie konta na platformach podatkowych, tak? Czyli każdy z nas musi ten e-mail mieć, a natomiast nie każdy jest na mediach społecznościowych. Dlatego mimo tego, że ten e-mail może nie jest taki modny i taki głośny, taki błyszczący, to myślę, że jest po prostu niedoceniany, bo jest bardzo skutecznym narzędziem sprzedażowym. W praktyce ten e-mail marketing polega na wysyłaniu maila do swojej bazy kontaktów, czyli jednego maila można, nie musi to tylko na tym polegać, ale można wysyłać do dużej ilości ludzi naraz. I tak jak wspominałam, nie zawsze to tak wygląda, bo chociażby maile transakcyjne w naszych sklepach online to też jest jakiś rodzaj e-mail marketingu, ponieważ ten e-mail marketing może się składać z takich maili transakcyjnych. Mogą to być maile, które są wysyłane automatycznie po tym, jak ktoś wykonał jakąś czynność, coś zrobił, czyli Twój subskrybent czy klient coś zrobił i to powoduje, że jakiś e-mail jest mu wysyłany automatycznie, podobnie właśnie jak maile transakcyjne, albo po prostu Ty sam możesz zdecydować, że do całej listy albo do segmentu swojej listy mailingowej możesz wysłać wiadomość, czyli piszesz tą wiadomość i mówisz wyślij teraz albo wyślij jutro o 15 do takich i takich ludzi. Do segmentu Twojej listy mailingowej, ponieważ ta baza Twoich kontaktów mailowych może być podzielona na segmenty. Na przykład możesz mieć segment ludzi, którzy byli zainteresowani X i ludzi, którzy byli zainteresowani Y, więc możesz też jakby widzisz w tej bazie mailingowej, jeżeli masz dobrze wszystko ustawione, kto jest czym zainteresowany, kto co oglądał, kto co kupił już od Ciebie i inne tego rodzaju informacje. Inne sytuacje oprócz transakcji, kiedy takie maile mogą wysyłać się automatycznie, to na przykład jeżeli ktoś dołącza do Twojej listy mailingowej, czyli zapisze się na Twoją listę mailingową i wtedy masz ustawione, że wtedy on otrzymuje na przykład jakiś e-mail, w którym się witasz, czy wysyłasz mu jakiś prezent, a potem może nawet serię takich maili powitalnych, które w momencie, kiedy on jest świeżo zainteresowany, świeżo znalazł Twoją stronę, czy widział Twoją reklamę, zapisał się na tą listę mailingową i wtedy dostaje świeżo kilka maili, które przedstawiają mu Twój biznes, przedstawiają Twoją ofertę i po prostu pozwalają jemu zrozumieć, co to jest za biznes, co oferujesz, czy to jest dla niego i skorzystać z tego, jeżeli jest na to gotowy. Natomiast wiele osób też przegląda rynek i szuka pewnych rzeczy, interesuje się, zanim jeszcze jest gotowa je kupić. To znaczy, na przykład Jeżeli to są droższe rzeczy, może nie ma odłożonych pieniędzy albo dopiero się szykuje, tak? Na przykład w moim przypadku dużo osób myśli o założeniu biznesu i już zaczyna mnie obserwować czy zapisywać się do mnie na listę, chociaż jeszcze nie są gotowi, tak? Jeszcze muszą na przykład pozałatwiać jakieś tam sprawy w swoim życiu, zanim to zrobią. Więc wtedy ja, prowadząc tą listę mailingową, upewniam się, że jestem z nimi w kontakcie i w momencie, kiedy oni będą gotowi skorzystać na przykład z mojej usługi czy z którychś z moich kursów online, no to wtedy będą mnie już znali, będą wiedzieli, kim jestem, dostaną maila i jest większa szansa, że zdecydują się kupić ode mnie, niż jak ja bym się do nich nie odzywała, a ktoś inny pisałby do nich maile i o to chyba tak najbardziej w tym e-mail marketingu chodzi. Teraz jak masz już takie podstawy, jakby na czym to polega, ja wiem, że to jest dosyć ogólnie, natomiast zamierzam nagrywać teraz więcej filmów o e-mail marketingu, więc będziemy sobie rozmawiać o takich różnych rzeczach. Jeżeli masz jakieś pytania co do tego, co powiedziałam teraz, zachęcam Cię do tego, żeby napisać w komentarzu. I przy okazji możesz też kliknąć mi, zostawić kciuka w górę, będzie mi miło. Natomiast ja jeszcze chciałam powiedzieć w tym filmie, co jest Ci potrzebne do wprowadzenia tego e-mail marketingu w swojej firmie, tak chociażby pokrótce. No i tak jak wspominałam, jeżeli masz już jakąś platformę, na której sprzedajesz i ona wysyła maile transakcyjne, no to to się dzieje tak praktycznie automatycznie, tak? Natomiast jeżeli chcesz tak świadomie zacząć używać tego e-mail marketingu, no to potrzebny jest Ci taki program do obsługi tej bazy mailingowej i do obsługi tych maili. Z angielskiego takie programy nazywają się ESP, Email Service Provider, czyli po polsku moglibyśmy powiedzieć dostawca usługi mailingowej. Takich programów jest na rynku bardzo dużo. Są też polskie programy jak FreshMail czy GetResponse. Są programy, które nie są polskie, ale są bardzo popularne z tego względu, że do pewnej ilości tych subskrybentów, czyli tych kontaktów na Twojej liście mailingowej są bezpłatne, czyli można sobie z nimi zacząć i zobaczyć, jak idzie, czy rozkręcić się, czy nauczyć się, czyli na moment tego uczenia się e-mail marketingu, tego trochę testowania, co działa, co sprzedaje i tak dalej, możemy założyć konto w programach, za które nie będziemy musieli na początku płacić, tak? To ja zawsze polecam, dlatego ja sama uczę najczęściej o programie MailerLite, bo wydaje mi się, że on jest taki najprostszy w użyciu. Mam tutaj też tutorial na kanale, chociaż muszę <laughs> nagrać nowy, bo MailerLite w marcu tego roku się zmienił kompletnie. Także pewnie niedługo pojawi się film. Do 1000 subskrybentów MailerLite można użyć. Jest też MailChimp, który z tego co, jeżeli dobrze pamiętam, to do 2000 jest bezpłatny, natomiast wydaje mi się, że ten MailChimp jest taki troszkę trudniejszy. Ten MailerLite jest taki troszkę bardziej intuicyjny. I jest też bardzo dużo programów, które są dla takich trochę bardziej zaawansowanych użytkowników, bo po prostu technicznie są troszkę trudniejsze. Z takich popularnych jest na przykład ActiveCampaign, który ja sama używam. Są też ConvertKit, Drip. No jest ich naprawdę, naprawdę dużo. Ale ponieważ jest to film dla osób zupełnie początkujących, dlatego powiem szczerze, że na sam początek polecam MailerLite, bo jest dosyć prosty w obsłudze. I teraz, kiedy już wybierzemy sobie taki program do obsługi tego mailingu, no to musimy założyć na nim konto. W ogóle do wysyłki mailingu jest nam potrzebny firmowy adres e-mail. Nie możemy robić mailingu z adresów takich ogólnie dostępnych, bezpłatnych typu Gmail czy onet.pl, o2.pl. Te adresy są przeznaczone dla użytkowników prywatnych, że tak powiem, i one służą zupełnie do czegoś innego, czyli niektóre te programy, tak jak MailerLite, nawet nie pozwolą nam założyć konta, jeżeli nie mamy firmowego adresu. Także firmowy adres to mówię, to jest adres taki, który jest powiązany z domeną Twojej firmy. To na pewno taki adres firmowy się przyda, żeby założyć to konto, żeby wysyłać ten mailing, czyli zakładamy sobie konto na takiej platformie i to po prostu w przeglądarce logujemy się tam i jesteśmy w tym naszym programie do mailingu. One oczywiście różnie wyglądają, więc dobrze jest się nauczyć tego programu, który wybierzemy. Ale generalnie polega to na tym, że jak już jesteśmy w tym programie zalogowani, jeżeli mamy już jakąś tam listę kontaktów, to po prostu w tym programie tworzymy maila i określamy, do kogo ma on być wysłany, czy do całej listy, czy do segmentu ludzi, którzy są na przykład czymś zainteresowani i kiedy ten e-mail ma być wysłany. Można od razu po stworzeniu go kliknąć wyślij, można zrobić taki e-mail wcześniej i po prostu pokazać wyślij ten e-mail w czwartek o 20 załóżmy. Także można sobie to wcześniej przygotować. No ale to jak już mamy tą bazę tych kontaktów, tych subskrybentów, natomiast co zrobić, żeby mieć te kontakty na tej liście? No tutaj musimy aktywnie ludzi zaprosić na tą naszą listę i żeby to zrobić, to oczywiście potrzebny nam jest takie miejsce, gdzie oni będą mogli się zapisać. Można takie programy integrować na przykład ze swoim sklepem online, czyli jeżeli ktoś kupuje, no to tam też powinien, oczywiście wszystko powinniśmy robić zgodnie z przepisami, czyli tam też powinien mieć jakiś taki wichajster, żeby zaznaczyć, że on się na to zgadza, że będziemy wysyłać mu maile.
I wtedy automatycznie jest on zapisywany w naszej bazie klientów i warto jest to robić, natomiast warto jest nie tylko w ten sposób budować tą bazę kontaktów, no bo wtedy będą to tylko ludzie, którzy od nas kupili. To są oczywiście najczęściej najbardziej wartościowi subskrybenci, bo jeżeli są zadowoleni z transakcji, z tego, co kupili, no to oni potem chętnie będą otwierali maile i kupowali dalej, więc warto to robić. Natomiast też na tą listę mailingową chcemy zapraszać ludzi, którzy jeszcze od nas nie kupili, a którym chcemy przedstawić swoją ofertę, siebie i zaprosić ich do skorzystania z tej oferty właśnie za pomocą naszego e-mail marketingu. Więc żeby takich ludzi zaprosić, no to albo wstawiamy formularz na stronę internetową. To może być formularz, który po prostu na przykład jeżeli piszemy bloga, to w każdym wpisie blogowym gdzieś tam na dole się pojawia, zapisz się tutaj po więcej informacji, albo zapisz się, to otrzymasz coś ode mnie, czyli tak jak mówiłam, ta automatyzacja, która wyśle jakiś prezent za zapisanie się na listę. No teraz, żeby ludzie się tak po prostu zapisywali, zapisz się na newsletter, to naprawdę trzeba mieć bardzo popularny blog i jakby takich stałych fanów, <laughs> którzy się zapiszą. Nie mówię, że to się nie dzieje. Natomiast jakby szybciej będziemy tą bazę budowali, jeżeli zaproponujemy coś, tak? Czyli jak zapiszesz się do mnie na listę, to na przykład otrzymasz więcej wiadomości, czy otrzymasz jakiś PDF, czy zniżkę. No na pewno wiesz, o czym mówię, bo na pewno widzisz to w internecie, czyli wstawiamy taki formularz na stronę, albo on jest wstawiony gdzieś na stronie, na przykład we wpisie blogowym, albo czasami wyskakują nam takie okienka, możemy ustawić taki pop-up, to też zależy jakby od tego, co technicznie możemy zrobić, ale większość tych programów do mailingu integruje się z naszymi stronami i pozwala nam coś takiego ustawić na stronie. Znaczy na pewno pozwala nam wstawić formę do zapisu, ale czasami też właśnie możemy zrobić sobie takie wyskakujące okienko. A trzecim sposobem do zapraszania na zapisywania się na tą listę, no to jest takie ustawienie osobnej strony. To jest najczęściej strona lądowania, której głównym celem jest właśnie zaproszenie osoby do tego, żeby zostawiły ten kontakt do siebie, zapisały się do nas na listę i po tym zapisie coś się będzie działo, albo coś im wyślemy, albo się z nimi skontaktujemy, bo też takie bywają, czyli możemy taką stronę lądowania zrobić i wtedy możemy ją promować na przykład reklamą na Facebooku, albo takie strony też dobrze jak pokazują się osobom w reklamach na Google, czyli jeżeli ktoś czegoś szuka i znajdzie taką stronę lądowania i mówisz, podaj swój adres e-mail, ja Ci to wyślę, takie informacje, jeżeli to jest dla niego wartościowe, to się zapisze i będzie na Twojej liście mailingowej. Jeżeli wtedy masz ustawioną kolejkę maili, która prowadzi do oferty, no to możesz od razu tej liście mailingowej sprzedawać. Jeżeli nie masz albo po tej kolejce maili, potem możesz po prostu regularnie kontaktować się z tymi ludźmi za pomocą maila.
i za pomocą tych wiadomości e-mail zapraszać ich czy na swoje media społecznościowe, czy do kupna, czy do skorzystania z usługi, czy do kontaktu z Tobą, do wstępnej rozmowy, do wielu różnych rzeczy. Czyli jest to narzędzie, które na wiele sposobów pomaga Ci budować Twój biznes. Również tak mi się teraz skojarzyło, bo wiele osób nawet o tym nie myśli, ale na przykład jeżeli mamy jakieś medium społecznościowe i na przykład mamy fanpage na Facebooku, mamy tam jakichś ludzi, zaczniemy ich zapraszać na naszą listę mailingową, budujemy tą listę mailingową, utrzymujemy z nimi fajny kontakt i na przykład stwierdzimy, że chcemy sobie teraz rozwinąć konto na YouTube, bo ludzie będą nas tam znajdowali i to nam się przyda, no to na przykład zaproszenie tej listy mailingowej na ten YouTube od razu jakby pomaga nam temu algorytmowi na YouTube. Od razu widzi, że są ludzie zainteresowani, że klikną i że ktoś tam jakby wchodzi w interakcję z naszymi filmami. Ciężej jest to zrobić na samym Facebooku, bo tam jakby mniej ludzi w ogóle widzi te nasze posty. Łatwiej jest to zrobić mailem i w taki sposób też jakby możemy wspomóc inne nasze platformy, o tym mało kto myśli. Natomiast jest to jakby dosyć istotny element tego budowania tej swojej obecności online. To tyle na dziś, co chciałam powiedzieć, takie zupełne podstawy z tego, co to jest e-mail marketing i co nam jest do niego potrzebne. Jeżeli masz jakieś pytania, zapraszam do komentarzy. Jeżeli myślisz o e-mail marketingu, chciałbyś, żeby go wprowadzić, zapraszam do kontaktu. Mogę Ci pomóc, oferuję konsultacje, jeżeli chodzi o prowadzenie listy mailingowej, założenie e-mail marketingu, prowadzenie listy mailingowej, o dostarczalność, tak, jakby poprawianie wyników, całą strategię, jeżeli chodzi o e-mail marketing. Mam też produkty, z których po prostu możesz uczyć się sam. Między innymi mam listę niekończących się pomysłów na newsletter. Zachęcam Cię do pobrania jej bezpłatnie. Zostawię tutaj w komentarzu do tego filmu. A ja na dzisiaj się żegnam. Dziękuję za wysłuchanie i do następnego wejścia. Hej!